Ja myślę, że duża część społeczeństwa podziela w gruncie rzeczy to, co duża część leśników uważa, że ładne drzewa to są takie, które są proste i zdrowe. Duże, wyrośnięte, ale zdrowe, tak, niepokrzywione. Natomiast no, z drugiej strony jest rzesza ludzi, którym podoba się raczej to, co jest dzikie i co nie jest uformowane ręką człowieka. No a powiedzmy sobie, taki ładnie wypielęgnowany las, no to piętno człowieka na sobie nosi. Lasy naturalne wyglądają jednak inaczej. No i myślę, że to jest jedna z osi sporu. Tak? W gruncie rzeczy ten spór, oczywiście on ma wymiar ekonomiczny jak najbardziej, nie neguję tego. Ma też wymiar, powiedziałem, filozoficzny, jak różnego podejścia do przyrody, ale też wymiar estetyczny i to jest chyba bardzo ważne. Ktoś patrzy na las opanowany przez kornika i mówi coś potwornego, tak, jak do tego mogło dojść, to trzeba natychmiast coś z tym zrobić, jakoś to naprawić. Tak, najłatwiejszy sposób naprawy to jest wyciąć martwe drzewa. To ich nie widać, tak, no a posadzi się nowe albo same wyrosną. Tak. Nie będzie to już razić, tak, będzie dużo otwartej przestrzeni, ale to nie jest to samo, co las martwych drzew. No i są ludzie, którym się to podoba. Mnie na przykład się podoba, to też nie mówię, że to jest coś, do czego się łatwo dochodzi. Tak? Doszedłem do tego dopiero po długim okresie badania pewnych zjawisk, kiedy się przekonałem, no, że jednak jest to istotna część przyrody. Tak? Że te martwe drzewa, że procesy zamierania, że rozległe zaburzenia, to jest po prostu to, w jaki sposób przyroda funkcjonuje. Że nie da się tego sprowadzić do takiej sielanki, do jakiej byliśmy przyzwyczajeni, tak, że procesy wzrostu, tak, pięknie drzewa rosną, tak. No ale zamieranie, rozkład, tak, to już gdzieś z boku, tak, to trochę tak jak z tą pandemią, o której mówiliśmy, tak. Niby wiemy, że są pewne zjawiska, ale staramy się o nich nie myśleć i za bardzo się im nie przyglądać. Te pewne rzeczy są głębsze znacznie i to jest może taka uwaga, no, tak się odwołujemy ciągle do nauki, że nauka rozwiąże, nauka zmieni, no ale nauka nie wszystko jest w stanie zrobić, tak? Jest w stanie pewne rzeczy wyjaśnić, dostarczyć pewnych argumentów, natomiast no, podstawowe wybory są dokonywane przez ludzi, niekoniecznie ze względów naukowych, a nawet powiedziałbym, że często zupełnie innych.